Cześć! Zapraszam Cię na zajęcie z jogi kręgosłupa. Usiądź sobie na piętach. Rozstaw kolana szerzej. Wdech, unieś ręce do góry, spójrz na dłonie. I wydech, skłon. Sięgnij dłoni przed siebie, głowa jest luźno. Zostań w skłonie wirasanie. Poczuj i odnajdź swój oddech. Zauważ go. Złap. Sprawdź, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy. Spróbuj go świadomie wydłużyć. Wyobraź sobie, że twój wdech zaczyna się u podstawy czaszki. Wydech kończ na kości ogonowej. Rozszerzaj żebra. Zrób świadomie jeszcze głębszy wdech. Wydech. I z kolejnym wdechem pomalutku przejdź, zroluj się do góry, do klęku. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Rozstaw szeroko palce dłoni. I tu miękko wdech, krowa, kość ogona do góry, barki szeroko, nos do sufitu. Wydech, kot, zaokrąglasz plecy, kość ogona podwinięta, broda do mostka. Wdech, krowa, wydech, kot. Oddychaj głęboko przez nos. Szukaj oddechu ujjayi, czyli oddech z dźwiękiem w dole gardła. Wyobraź sobie, że wypowiadasz literę H, mając zamknięte usta. Oddech zaczyna szeleścić. Jeszcze wdech. I z wydechem zaokrąglij plecy, odepchnij się od dłoni. Kość ogonową schowaj pod siebie. I z wydechem uginasz łokcie. Otwierasz klatkę piersiową w dole, wdech, wydech, zaokrąglasz plecy. Rysujemy elipsę. Mięciutko. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. A na pięć zmień kierunek. W drugą stronę dokręć kręgosłup. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. Zaokrąglij plecy, odepnij się od dłoni. I z wydechem ustaw kręgosłup w jednej linii. Z kolejnym wdechem unieś prawą rękę do góry, spójrz na dłoń. Wdech i wydech, skręt. Wdech do góry, wydech, skręt. Wzrok podąża za dłonią. Raz, Dwa, trzy, cztery, a na pięć połóż bark, połóż policzek. Odepchnij się od dłoni, która jest przy twarzy i dokręć delikatnie tors. Wzrok jest spokojny. Upewnij się, że Twój łokieć jest pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tak, żebyśmy mogli świadomie ustawić tutaj ramę barków, w której się odpychamy. I spokojnie oddychamy. Kieruj oddech na plecy. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Z kolejnym wdechem unieś dłoń lewą, która jest przy twarzy, do góry. Obie dłonie są naprężone, barki dobrze ustawione, wzrok leciutko na sufit. Jesteś. Raz, dwa, trzy, cztery, a na pięć. Uginasz łokieć lewy, dłoń sunie po plecach, spróbuj przechwycić udo i zostań. Dokręć ciało, dokręć pozycję na raz. Oddychaj. Dwa, trzy, cztery, a na pięć ugnij dodatkowo prawy łokieć. Dłoń połóż na barku, tak żebyśmy jeszcze mogli tutaj mocniej dokręcić ciało. Jeszcze wdech i z wydechem. Najpierw odłóż prawy łokieć, prawą dłoń, lewa ręka do góry, wdech. A z wydechem przenieś jeszcze dłoń na początek maty. Wydłuż talię. I jesteś. Oddychaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć. Wróć dłonią do twarzy. Odepchnij się i unieś prawą rękę z powrotem do góry. Wdech. Spójrz na dłoń. I z wydechem uginasz łokieć, suniesz dłonią po plecach. Przechwyć udo i zostań. Otwieraj klatkę piersiową. Na raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć wdech, dłoń do góry. Wydech, wyciągnij dłoń przed siebie i wypchnij lewą nogę dla balansu. Zostajesz, patrzysz na matę. Na raz, dwa, trzy, cztery, a na pięć odłóż kolano, odłóż dłoń. I teraz lewa ręka, wdech do góry i wydech, skręt. Wdech i wydech. Raz, Dwa, trzy, cztery, a na pięć połóż bark i połóż policzek. Odepchnij się od dłoni, która jest przy twarzy i zostań. Kieruj oddech na plecy. Jeszcze trzy miękkie oddechy, długie oddechy. Na raz, dwa, trzy. Unieś teraz prawą rękę do góry. Oba ramiona są aktywne, mocne. Dłonie są skierowane środkami do wewnątrz. Hmm, jesteś. Mocno, mocno ciągnij prawą ręką do sufitu. Oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. A na pięć uginasz łokieć, robisz rotację w barku, suniesz dłonią po plecach. Masz możliwość przechwyć udo. I zostań, oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. A na pięć ugnij i jeszcze dodatkowo lewy łokieć, lewą rękę połóż na barku, tak żeby jeszcze tutaj mocniej dociągnąć tą przestrzeń. Mhm, oddychasz. Na raz, dwa, trzy. Odłóż najpierw prawą rękę. Unieś lewą dłoń do góry. I przenieś dłoń na początek maty. Jeszcze tutaj wydłużmy talię. Oddychasz, zostajesz. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć wróć dłonią do twarzy. Odpychając się, unieś lewą rękę z powrotem do góry. Spójrz na dłoń, wdech. I z wydechem uginasz łokieć, suniesz dłonią po plecach, przechwyć udo. Nos, serce do nieba. Otwórz, otwórz przestrzeń klatki piersiowej. Oddychaj głębiej na raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć unieś lewą rękę z powrotem do góry. Z wdechem wyrównaj barki, sięgnij dłonią przed siebie i wypchnij prawą nogę teraz dla balansu. Rozciągasz kończynę. Oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. A na pięć odłóż kolano, otwórz dłoń, podbij palce stóp, palce stóp są na macie, dłońmi sięgnij przed siebie i schodzisz mostkiem w dół, kość ogona do góry. Ostatecznie połóż czoło lub brodę, jeżeli jesteś mocno otwarty. Pozycja szczeniaka.
Długi oddech na raz, dwa, trzy, cztery. Napięć pomalutku, wróć. Odepnij się od maty, unieś ręce do góry, wdech. Wydech, sięgnij dłoni przed siebie, prawa ręka sięga do przodu, lewa ręka do tyłu, rozstaw ramiona szeroko, spójrz na dłoń, która jest za tobą. Oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. Napięć lewa ręka do przodu. Uginamy oba łokcie. Skrzyżuj je, spróbuj je zaplątać. Unieś dłonie do góry, ściśnij łokcie, drishti, czy punkt skupienia wzroku na dłonie. Oddychasz. Raz. Oddech na plecy. Dwa, trzy, cztery. Napięć łokcie w dół, lewa ręka do przodu, prawa ręka do tyłu, rozstaw ramiona szeroko, spójrz na dłoń za tobą, oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć, dłoń do centrum. Uginamy łokcie, krzyżujemy je i zmieniamy skrzyżowanie, by podziałać w drugą stronę. Dłonie do sufitu, łokcie ściągnie, ściśnięte, oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, łokcie w dół, dłonie w dół, wróć na matę. Z kolejnym wdechem wyprostuj prawą nogę, wyprostuj lewą i z wydechem pomalutku ugnij łokcie i wolno połóż się w dół na brzuchu. Przełóż dłonie przed sobą, łokcie na wysokości barków. Skrzyżuj równolegle swoje dłonie. I z kolejnym wdechem będziemy schodzić w dół, palce będą rozchodzić się na boki, tak żebyś poczuł, poczuła oddech na plecach. Staraj się obserwować, co się dzieje na plecach. Hmm, czyli wdech, z wydechem dłonie pomalutku wędrują na boki i skłon. Pomalutku wróć do góry, do centrum. Wdech. Z wydechem przestaw dłoń, która była u góry, na dół. I z kolejnym wdechem znów schodzimy w dół, dłonie na boki i dociąż ciężarem swojego ciała ramiona tak, żeby poczuć, że łopatki się rozsunęły. Wdech i wydech.
Pomalutku wdech, wróć do centrum. Z wydechem przestaw swoje dłonie, tak by znalazły się na macie. Dłonie pod barkami, odepchnij się i wróć do góry, do klęku. W klęku rozstaw kolana szeroko, stopy razem i wracamy do pozycji, która była na początku, do virasany. Wdech i z wydechem skłon. Jeszcze wdech i z wydechem miękko zroluj się do góry. Skrzyżuj nogi, usiądź. I tutaj jest moment, w którym możesz zostać w wyciszeniu w medytacji na prostym kręgosłupie lub połóż się na macie do siavasany i odpocznij. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Namaste.